Nagranie pod tytułem Ludwik Świętojański Robaczek uczy się świecić powstało w Polskim Instytucie Ericksonowskim. Mamy nadzieję, że słuchanie go będzie pomocne w trosce o zdrowie i dobrą kondycję psychiczną.
Chcemy opowiedzieć Wam bajkę o Ludwiku Robaczku Świętojańskim. Narrator Katarzyna Szymańska.
Ludwik, Jolanta Berezowska.
Pozostałe robaczki Iwona Woźniakowska.
Ludwik Świętojański Robaczek siedział w krzewie bzu i płakał. Nie był nawet w stanie zauważyć złotego blasku słońca, ani słodkiego zapachu białych kwiatów.
Jak okropnie! Jak beznadziejnie i okropnie być robakiem świętojańskim, który nie może świecić. Równie dobrze mógłbym być muchą albo glistą. Kiedy świetlik nie może świecić, to jest dla niego wielką klęską. Jestem wyrodkiem w rodzinie.
Ludwik siedział smutny, obserwując inne świetliki zaczynające jarzyć się delikatnie w czasie, gdy dzień zamieniał się w zmierzch, a zmierzch w noc. Był wspaniałym facetem w każdej innej dziedzinie. Miał elegancki fraczek, wibrujące skrzydła i długi czerwony ogon. Jedynym jego zmartwieniem było to, że nie potrafi świecić i jaśnieć, jak inni z jego rodziny. I było to największe zmartwienie, jakie robak może mieć.
Inni muszą coś wiedzieć, czego ja nie wiem. Inni świecą i błyskają całkiem bez wysiłku. Zastanawiam się, kto albo co włącza ich światło.
Ludwik zdecydował wreszcie, że jest wyczerpany martwieniem się. Pomyślał również, że jest zmęczony byciem dalej ciemnym, nieoświeconym robakiem świętojańskim. Czas na zmianę. Opuścił więc swoją siedzibę w krzakach bzu i pofrunął na wyprawę sprawdzić, czy może dowiedzieć się, jak zapalać swoje światło.
Pierwszy postój był w krzakach jaśminu, gdzie Linda i Laura świetlikowe jaśniały jasno pomiędzy słodkimi kwiatami. Ludwik trochę wstydził się zapytać je o radę, ale stwierdził, że nie ma już nic do stracenia, a wszystko do zyskania, jeśli nauczy się świecić.
Cześć dziewczyny. Czy nie będziecie miały nic przeciwko temu, abym zadał wam osobiste pytanie?
No wiesz, no to wszystko zależy od tego, co to za pytanie.
No takie proste. Co was włącza?
Ale o co ci chodzi?
No, jak się zapalacie? Co włącza wasze światło?
A, to... Wiesz, no, tak ci powiem w sekrecie, że trochę nie jesteśmy pewne, lecz myślimy, że chyba czyni to zapach jaśminu. Bo wiesz, jak tylko zbliżymy się blisko do tego słodkiego, cudownego krzewu, to zaczynamy świecić, tak same z siebie. Więc chyba się domyślamy, że to właśnie nas włącza.
To nie pomogło wcale Ludwikowi, który rozmawiał w krzewach przez jakiś czas i ciągle pozostawał ciemny. Podziękował więc Lindzie i Laurze i odfrunął. Następnym przystankiem było drzewo z rajskimi jabłuszkami, gdzie wygodnie siedział Lesio Świetlik.
Cześć Lesio. Mam bardzo ważne pytanie, które chcę ci zadać.
Chrup, chrup, chrup,
Co? Nie mogę cię zrozumieć.
chrup. Nie mogę mówić wyraźnie z pełnymi ustami.
Kontynuował, napełniając swoją mordkę smakowitymi liśćmi z jabłonki.
Jakie smakowitości.
Wymamrotał Lesio, który był smakoszem.
Lesio, ja mam bardzo ważne pytanie, więc uważaj proszę i nie zaczynaj następnego kawałka, dopóki nie odpowiesz.
No dobra, strzelaj.
Co włącza twoje światło?
Pchi, łatwizna. No przecież oczywiście, że rajskie jabłka. Ja jaśnieję wspaniale zawsze wtedy, kiedy jem rajskie jabłuszka. Ale też wiesz, no takie różne inne smakowitości też.
Odpowiedział Lesio, biorąc następny gryz jabłka.
To warto spróbować.
Powiedział Ludwik, nagryzając najbliższy owoc. Żadnego światła. Ugryzł większy kawałek. Ciągle brak światła. Skosztował kolosalny kawał, lecz nie zaświecił.
Ech, domyślam się, że to nie rajskie jabłka włączają moje światło.
Powiedział rozczarowany Ludwik, podczas gdy leciał znaleźć świetlika Leona. Leon siedział w krzakach malin, błyskając w rytm słowikowej serenady płynącej z pobliża.
Hej, hej, Leon, ja mam bardzo ważne pytanie do ciebie.
Ciii. Cicho być, to jest moja ulubiona część piosenki.
Jego światło płonęło.
Ciii. No ale dobra, możesz powiedzieć teraz. No dobra, to powiedz, co to teraz takie ważne pytanie. To takie ważne, że przerywasz mój koncert.
No dobra, to szybko zapytam, jak zapalasz swoje światło?
Tam. Ja go w ogóle nie zapalam. Czyni to słowik. Oczywiste. Kiedy śpiewa, moje światło wzrasta i pozostaje, dopóki on nie przestaje śpiewać. Rety, on ma taki aksamitny głos. Nasłuchuję go zawsze, gdziekolwiek jestem. A teraz to już wiesz, teraz to już bądź cicho. Słuchaj, słuchaj, on znowu zaczyna śpiewać.
Ludwik zaczekał, aż słowik zaśpiewa następną pieśń, w nadziei, że śpiew zapali także jego światło. Jednakże ani w trakcie trwania, ani na końcu pieśni światło Ludwika nie zabłysło. Pofrunął więc do Lucyny, która była jednym z najmądrzejszych robaków świętojańskich i znana była ze swojego długotrwałego świecenia.
Lucynko, <clears throat> Lucynko, dzień dobry. Ja mam takie ważne pytanie, które chcę ci zadać. Jak ty zapalasz swoje światło?
Och, bardzo wiele różnych sposobów, aby takie światło włączyć.
Dobrze, dobrze. Ja już wiem o wielu sposobach, które nie działają, więc nie sugeruj mi kwiatów jaśminu, rajskich jabłek, słowika. One na mnie nie działają, one nie działają w moim przypadku.
Och, kochanie, no oczywiście, one nie włączą twojego światła, ponieważ jakkolwiek są oczywiście różne sposoby włączania go, <laughs> to jest oczywiście tylko jedna, jedyna osoba, która może to zrobić, a tą osobą jesteś po prostu ty.
Nie rozumiem. Próbowałem wszystkiego i nie mogę go włączyć, niezależnie od tego, co robię.
No, nic dziwnego. To nie może zadziałać, jeżeli czujesz na przykład smutek, albo jak się złościsz, albo gdy się boisz, gdy czujesz lęk. A to, co mówisz, to trochę tak brzmi, jakbyś czuł te wszystkie trzy uczucia naraz. Pierwszą rzeczą do zrobienia, która teraz jest przed tobą, to po prostu się uspokoić.
Jak to uspokoić? To jak ja mogę to zrobić?
Jednym ze sposobów jest po prostu myślenie spokojnych myśli. To jest tak, że twoje uczucia przychodzą od twoich myśli. I jeśli myślisz o spokoju, to będziesz czuł spokój. Na przykład zróbmy eksperyment. Spróbuj pomyśleć o najspokojniejszej scenie, jaką tylko możesz sobie teraz wyobrazić.
Ludwik wyobraził sobie, że jest na szerokim polu pełnym gryki w słoneczne popołudnie. Zaczął zauważać, że poczuł się spokojniejszy. Im bardziej myślał o gryczanych polach, tym bardziej stawał się spokojniejszy.
O tak, tak, widzisz, o to właśnie chodzi. Teraz jesteś gotowy nauczyć się zapalać swoje światło. Tak myślę. Wiesz co, to zrobimy drugi krok. To teraz pomyśl o czymś, co lubisz i co sprawia ci przyjemność.
I Ludwik pomyślał o księżycu w pełni, w czystą, ciepłą noc. Wyobraził sobie, że może usłyszeć szmer nocy i poczuł powiew wietrzyka poruszający jego skrzydła. Westchnął z przyjemnością. Pierwszy raz od wieków czuł się szczęśliwy.
Tak, tak, zobacz, zobacz, świecisz.
Ludwik wolno odwrócił głowę i zerknął na swoje plecy. Zrobił to. Pierwszy raz w życiu. Jego światło było włączone.
Ojej, jak ja to zrobiłem?
Tak, poprzez myślenie właśnie szczęśliwych myśli. Za każdym razem teraz, gdy tylko pomyślisz o szczęśliwej myśli, będziesz się czuł szczęśliwy, a twoje światło zapali się. I aby utrzymać je włączone, po prostu nic więcej nie rób, tylko utrzymuj szczęśliwe myślenie.
Ale poczekaj, a co będzie, jeśli zgaśnie i nie będę mógł z powrotem go zapalić?
Aj, to będzie wszystko zależało od ciebie. Zapalanie światła i utrzymywanie go, żeby płonęło. Kiedykolwiek myślisz negatywnie, podobnie do takich myśli, które miałeś na początku tutaj naszego spotkania, to twoje światło może przygasać. Ale kiedykolwiek będziesz myślał szczęśliwe myśli, to twoje światło się rozpłoni i będzie się utrzymywało. To ty rozświetlasz swoje światło i tylko ty możesz wtedy utrzymać je włączone.
No to myślę, że wreszcie rozumiem. To nie był jaśmin, który rozświetlił Lindę i Laurę, ani rajskie jabłuszko, które tak świeciło u Lesia, ani słowik, który rozjarzył Leona. Oni włączyli światło sami, ponieważ oni lubili te rzeczy. Ha, i ja mogę zrobić to przez myślenie o tym, co lubię. Super!
Tak, dokładnie to jest ta droga. A możesz teraz znów spróbować je włączyć?
Dobra, to powiem róże, żółte róże, zachód słońca, światło księżyca, szmery nocy. O kurczę, myślę, że zdobyłem to. Tak długo, jak utrzymuję myślenie szczęśliwych myśli, mogę utrzymać światło zapalone i nikt więcej nie może go włączyć, tylko ja. Ja mam tą siłę. Ja mam siłę, której potrzebuję, aby je włączyć. To jest wewnątrz mojej własnej głowy.
Wykrzyknął Ludwik radośnie, jarząc się w świetle księżyca. I odtąd Ludwik stał się sławny pomiędzy świetlikami ze swojego wspaniałego światła, które utrzymywał jasne za pomocą myślenia szczęśliwych myśli.